Siemaneczko, z strony Karsten Pac w odcinku na moim kanale, na naszym kanale, gdzie oczywiście seria Sąsiady. Jest ze mną jak zawsze Damianek, Michał.
Siemaneczko jestem.
Elo, elo, siema.
Siema, i co tam dzisiaj będziemy robić? Michał dzisiaj opowiadał, ostatnio Damianek mówił, tym razem Michał opowiadaj, co dzisiaj robimy.
Oto teraz będziemy niszczyć kukurydzę. I po temacie.
No co, Damianek, możesz ty powiedzieć, powiesz w skrócie.
Dzisiaj, jak widzimy tutaj, mamy New Hollanda oraz Bizona z przystawkami do kukurydzy, więc możecie się domyślać, gdzie pojedziemy.
Opowiedz, co tu mamy? Bizonka, tak. Tak, widać.
Pojedziemy w kukurydzę ją wykosić. Oraz jeszcze tutaj za nami stoi mój sprzęcik Ferguson dwa pięć pięć z autosanką podpięty pięknie.
Tak, tutaj już widać kawałek. Massey. Tak.
To co, będziemy chyba jechać.
Tak, i co? Idziemy oczywiście na to pole. I na tym polu niedługo coś powstanie, nie będziemy wam mówić co. Musicie oglądać.
Możecie się domyślać.
Tak, ostatnio,
Michał, proszę o wyjście z mojego traktora.
ostatnio było powiedziane na odcinku, co będzie robione.
Dziękuję.
Kto oglądał, to może
No.
Tak, Michał do New Hollanda. Michał New Hollandem jedzie.
A niuchala. Dobra, niuch.
No to jest twój chłopie kombajn i co? Ja będę nim jechał?
No
To ruszamy.
to właśnie.
ty.
Dobra, ja jadę.
Jechać pierwszy czy...
To ty jedź, Damianek.
Dobra, jedzie, jedzie. Tak, dobra, to jedzie.
To jedź, a to w lewo jedziemy i tak, ja jadę w lewo. Na pole.
Tak.
A, dobra, to co?
Lewo jest pole.
No to wycofuj albo zawróć się na drodze. Co ty no?
Czekaj, jadę tu do ciebie.
Dobra, czekaj.
Weź się cofnij.
Które mi walnąłeś.
Czekaj, czekaj. Bardziej musisz skręcić. Miał cofnij.
Cofnięty maksymalnie do tyłu.
Ja się tu zawrócę i pojedziemy.
No, przyjedź.
Teraz zobaczymy, czy moje jakieś umiejętności traktorowce.
Jeszcze, jeszcze. Prawo, w lewo. W lewo.
A widać opanowane tutaj za cofanie naczepą. No i patrzcie, jak się pcha. Michał. Mówiłem, jadą pierwsze klasyki, a nie kurna. Patrzcie, ten zainwestował w kombajn z tych dotacji. Co nie, Damianek?
No tak.
Tak, tu po lewo jest to pole.
Dos tak. Dostał dotację.
Ja co tu stanę. Tu Kamil zacznij o tu, gdzie ja jestem. Będzie najlepiej.
Dobra.
Się zawrócę tam dalej.
Jest mały problem wy- z wyjechaniem, a nie, już działa.
Dobra, jedziemy z kukurydzą. Mam nadzieję, że jakichś bugów tu nie będzie z teksturą.
Nie, chyba.
Nie wiem, zostaje coś z tyłu?
Jak się...
Czy nie?
No... Nie wiem.
Dobrze idzie.
No idzie.
Rozłóż kombajn, dobra. To się tutaj tak...
Tutaj oczywiście... To i Michał, ile wziąłeś, Michał, dotacji z Unii? Opowiadaj.
Co mam wiedzieć?
Chłopie, takie masz sprzęt, to pewnie się nabrał, nakradł się.
Takie dużo.
Co tam, Damianek?
No.
Nakradł się Michał, bo takie ma sprzęty to New Hollandy jakieś nowe.
Ta. Ta.
Chłopie, masakra.
Tyle poszło. Ło, panie. Z pięć tysięcy z, albo z dwadzieścia.
pięć tysięcy. No.
Dawaj Michał.
Dobra.
Rozło-, rozkładaj.
Nie wiem, czy dobrze coś zrobiłem.
Dobra, jedziemy.
Jedzie, dawaj do przodu.
Dobra, tam Michał próbuje uruchomić swojego New Hollanda. No i...
Nie umie, jeszcze nie jeździł.
No i widzicie.
Pierwszy raz.
Tak, pierwszy raz po dotacji. Dos...
O, o, pokaż, ja zobaczę. Ja już kiedyś New Hollandem jeździłem u innego sąsiada. Pokaż. Pokaż, ja zobaczę.
Pokaż.
Ustawienia trzeba zmienić.
No chłopie, nie widzisz, tu piszę ci jak byk, włącz.
Masz tam klawisz, taką waj...
Haha. Jest włącz... A dobra.
Taką waj... wajchę masz tam. Chyba w New Hollandzie jest. Się ciągnie, pociągnij.
A to, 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 tak.
No masz Michał, jedź.
Dobra. Dzięki. Jedziemy.
Jedziesz.
Jedziemy
Jedziesz sobie.
Przejdzie na milimetr.
ostro.
Na milimetr od drzewka.
Ja tam będę podjeżdżał, jak coś to wołajcie.
Dobra, będę wołał sąsiad.
Tu Ferguson, elegancko.
Dopiero są trzy procent.
U mnie dwadzieścia. Tak rób.
Nie jest duże pole, więc szybciutko pójdzie. Pewnie trzeba było brać Michała, bo to szybko by poszło, ale...
Ale to wiesz.
No.
Sąsiad chciał pomóc. <laughs>
Tak, no i dobrze, niech chce. Jak pomaga, to bardzo dobrze.
Tak.
No idzie pięknie bizon, pięknie.
Sterować trzeba.
Tak.
Polskie klimaty, to jest coś. O, widzę sąsiad, akumulatory zmieniłeś w bizonie.
Tak, zmieniłem, zmieniłem. Wiesz. Przed startem.
Krzywe to jest
To ja se tu wjadę na pole Fergusona.
jedzenie.
Tak, już po, no parę razy przejedziemy, będzie chyba git.
Tak.
No tak. Można pojechać po inną kukurydzę jeszcze.
To jednak kukurydza na ten.
Są dwa miejsca na kukurydzę.
Dawaj, dawaj Michał. O, ładnie idzie. Widzę, że to chłopie tym New Hollandem to od razu chłopie przelecisz dwa razy i całe pole będzie skończone.
Idzie. No właśnie, ja tutaj zanim jadę całe pole, to on skończy Damianek, patrz.
Krzywo.
Ja się Michał cofnie.
Widzimy. Idziemy tutaj, mówimy tutaj, sąsiad nie opanował sobie jeszcze New Hollanda, co nie Damianek?
A, troszkę
A idź.
Przyzwyczajony.
tyle czujników ma, a tu chłopie.
Przyz...
Czujniki mu tam pikają cały czas.
Klikają wszystkie po kolei.
Czekaj, sąsiad, ja tu ogarnę, co zostawił.
Arni, ja tu se wjadę.
Krzywo. Dobra, tu jest z tyłu ogarnięte. Trzeba szybko zawrócić. I pole skoszone.
Może odjadę, bo tam sąsiad New Hollandem jedzie, ja się boję o Fergusonie.
To uważaj, bo to to... To przecież kiedy, co sami coś tam robiłeś przy Fergusonie, co nie? Sąsiad.
No robiłem, robiłem. Troszkę było roboty. A teraz śmiga jak nie, jak szalony.
A drogi.
Wow.
No.
Ja to sankę odmalowałem.
No widzę, widzę.
Koła tu chłopie, nowa guma.
Dobra, ciśniemy.
Nowa guma założona.
Ty tam... Dobra, Michał, to możesz mi tam sąsiad zostawić ten kawałek, bo to...
Dobra.
Zostaw już ten kawałek, bo ty za ty objechałeś dwa razy to pole i już. Szybkie ż...
A to Michał już niech jedzie. To już miał.
Zostawię.
Michał, to co, czekaj.
Szybkie żniwa.
Teraz musisz wyłączyć i rozumiesz, czy ja ci mam pomóc, bo ty tego New Hollanda chyba nie rozumiesz.
No właśnie, sąsiad.
A, rozumiem, zobacz.
Patrz, rozumiem. Dobra.
Ja podjadę, nie, nie ruszajcie się, ja podjadę, będzie łatwiej.
Przyje, przyjedź tym autosanką.
Tu już odpalam. Pa, widzisz jak odpala, to chłopie, tu, tu dotykasz i od razu on wie, że trzeba jechać.
Chłopie, no. Na raz, na raz, mówię, na raz. Co nie?
Na raz. Na pół. Na pół.
Na pół, na pół widzę. A po co ten New Hollandem jeździ?
Nie wiem.
Powiedz mi.
Nie wiem, chyba przepala.
Przepala.
Dociera go jeszcze.
To ale ładnie, ładnie sypie.
Nie, drifty wchodzą.
Ładnie tu.
Można tu fotkę strzelić. Zrobić screenshota.
Uważaj, bo jedzie sąsiad.
Sąsiad jakiś nienormalny. Kurna, sąsiad
Sąsiad,
Eee, gdzie jest
wyjedź.
rozkładaj tą rurę.
rura?
Wyjedź sąsiad z kadru.
Sąsiad, daj tego New Hollanda, bo tak średnio ci coś idzie.
Sąsiad.
O, już działa.
Dobra. Wchodzi na bizonka, hop, hop.
Właśnie. No, no to to ona wyszła z tego pola.
Chowamy rurę.
Ty, to ona z tego, to ona z Bizona, a tu Michał rozkłada teraz, zobaczymy ile będzie z New Hollanda.
Co tam i... Sąsiad, ile, ile tam? Ile tam wyszło? Bo przycięło, przycięło cię na radyjku troszkę.
Zaraz ci tu powiem ile wyszło razem.
Dobra.
Ile?
Michał, już wszystko?
Tak, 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 gotowe.
No, ponad dwie tony wyszło.
Odbiór.
A to dobre, dobre zbiory.
O.
To gdzie to tutaj? Do ciebie sąsiad przywiozę, do ciebie przywiozę.
Do mnie, do mnie sąsiad.
Wysypiemy.
Po jakąś inną kukurydzę jeszcze jechać.
Nie, sąsiad, to nie ma innych.
Jest dużo.
Nie będziemy przecież...
Tą kukurydzę.
Nie ma jej.
Nie będziemy innym sąsiadom kraść.
Dobra, to tu, tu se zaparkuj, a ja tu poczekam.
Taki kraś. Ja oddaję.
Czekaj, sąsiad, trzeba tą przyczepę, autosankę.
Michał, nie przytra tam? Chyba przytra troszkę. Jadę, dobra, dobra.
Dobra.
Czekaj, sąsiad.
Odjadę do tyłu. Będę jechał tyłem.
Czekaj, sąsiad. Tutaj trzeba.
No czekaj, pyknę szybko, o, siup.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Tu se do, do tej wiatki wjadę, o, i się wysypię.
Dobra, tak się jeździ po polach.
Dobra, zgaszony bizon. O,
Tu mi, czekaj
Mm.
zgasił się.
sąsiad, kurczę. Ot, otworzyłbyś mi drugą to. Drugie drzwi to wysypał tam na kupę.
Dobra, dobra. Otwieram. Ładnie zawróci, widzę sąsiad. Wysypuj tu.
Tak. Ma się, chłopie, Fergusonem się, czekaj, musisz tam jeszcze mi tu otworzyć.
Ja wiem, wiem, czekaj. A ty, tu, bo tu siewnik.
Fergusonem się jeździło.
Tu sąsiad nie wyjedzie, cofać trzeba.
No to, to tyłem wyjadę, spokojnie.
Tyłem, tyłem, no.
Dobra, jeszcze sobie podjadę trochę.
Czekaj, tu burtę otworzyć. Sąsiad? Czy nie?
Czekaj. Sąsiad. No w bieg nie wchodzi. Kurde, czekaj, muszę do tyłu.
Sąsiad, kurde, no mówię, coś trzeba naprawić jeszcze w tym Fergusonie. Nie działa coś.
Tutaj. Nie, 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 to nic nie naprawiałem, co coś przyczepał. Dobra, tędy nie, nie przejadę.
Sąsiad.
Wiesz, sąsiad, co, bo nie, chyba lepiej jak zrzucimy na tą drugą stronę, tam będzie lepiej.
Tak? No to dobra.
Tak, tak mi tutaj pokazuje, mam tu czujniki wgrane w autosance, mi pokazuje, że zły ten, złą pozycję tu.
Zły kierunek zrzutu. Tak.
O tutaj, o tu, tu. O,
Tak, cyk,
Teraz.
tutaj, o.
gotowe.
Otwieraj.
O, tu na, czekaj, tu na prawo. Prawo, o, i rozładuj, jedziemy.
Jedziemy. Patrz, sypie. Ładnie.
Poszło.
O jest.
Dobra.
Cyk. O.
Teraz do...
Chcę się przeskoczyć przez płot, żeby sąsiada poglądać.
Tu sobie jadę do przodu, co nie na potem.
Co tam sąsiad?
Tu zostawię na razie Fergusona. Pogadam jeszcze z sąsiadem.
Czekaj, sąsiad tutaj. Tak, tutaj tu przyczepka.
No, sąsiad tu biega.
Ja tu moją autosankę wezmę.
Chłopie, fit sąsiad. Widziałeś, chłopie, sąsiad biega.
A idź, sąsiad.
No chłopie, taką byś te sprawił, o taką jak ja mam.
Chłopie, wiem, to trzeba, niedługo.
Ja mam do... Jak chcesz, sąsiad, ja mam do sprzedania jedną.
Do lasu pójdziemy.
Taka szara
Za ile? No to ja też mam taką szarą.
stoi. Michał, zostaw Fergusona.
Łot
Po co
A i co?
palony.
żeś to palił? No, nie, nie, no co, nie, pewnie Michał nie, nie wierzył, że to tak pali ładnie.
Patrz. Nie ma. Tak, po naprawie.
No właśnie.
Dobra.
Paliwo, paliwo zejdzie. A paliwo drogie. Jeszcze przy, przy tym wójcie to podwyższa pa
A,
O, jeszcze.
paliwo sodę.
chłopie, patrz, to tu troszkę, a widzisz, nic chłopie piękny, no, prawie ryski nie.
A idź pan. No widzę, widzę, o tutaj silnik widzę nowy założony.
Turbina pewnie, panie, turbina.
Turbo, to turbo, chłopie. Turbina to chłopie założona.
Po Michał, po co mi te
Bezpieczeństwo.
Weź ten pasek, bo to brzydko.
Zapinasz, no chłopie, po co ci te pasy? A to jak coś drogiutko, jak coś, coś, no, ja tu mam, mówię ci, autosankę.
No co jeszcze sąsiad? Czyli co? Niedługo coś trzeba zrobić na tym polu, co nie? Sąsiad. Co nie?
No, mam autosankę wysokoburtową.
No to zeje. A tą zieloną, wiem. No.
Nie, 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 mam czarą jeszcze.
O, czarną, to nie wiem.
Wyremontowaną, a mi niepotrzebna.
Ta, to nie wiem, trzeba zobaczyć. Nie wiem, może od jakiegoś dealera sobie kupimy.
No to może za
Zobaczymy.
Bez sprzedaż piły.
jutro przyjdziesz, ci pokażę, to kupisz.
Nie, sąsiad, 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 zobaczymy, bo złożymy sobie ten wniosek o dotację z Unii właśnie. Sąsiad.
O, no kurde, chłopie, trzy takie byś kupił.
Może, może coś przyjdzie. No może, zobaczymy, zobaczymy, czy przyjmą.
A wiesz co? A wiesz, że ja też złożyłem tydzień temu.
Ta? To sąsiad, zobaczymy, czy przyjdą.
Tak, ale już mi przyszło, przyszło mi już, że negatywnie rozpatrzone.
No to może, kurde, to może jak przyjdzie, to coś się podzielimy, co nie? Przyjdzie chłop z lawetą.
Pogadamy, pogadamy.
Co nie?
No ja ci proponuję, ja ci proponuję za tą autosankę, jak se przyjdziesz zobaczyć, to ja bym ci, no, dziesiątkę dasz, będzie dobrze.
Pogadamy. No. Może, zastanowimy się, sąsiad.
No, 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 po znajomości siedem, siedem, siedem po znajomości.
Zobaczymy. Ta.
Chłopie, brać i, i tyle.
Siedem, może. Dobra, sąsiad, zobaczymy, zobaczymy.
Brać i tyle, mówię ci. Widzisz, tu rejestrację od traktoru dałem, od, od motoru znaczy dałem, bo żeby co było, bo w traktorze nawet nie mam.
Ta, widzę, widzę, ład. Od motoru, bo nie miałeś. Nie ma, ma, jak, M F.
Co zamówiłem na Allegro taką i co założyłem, M F dwa pięć pięć pięć.
Od Pfizera. Ta. Dobra, co?
A, dobra, to ja jadę.
Dojedź. Siema, Damianek.
Siema.
O nie, mój transport uciekł.
Pa, jak poszedł.
Dobra, i co?
Oddawaj transport.
Jeżeli wam się taki odcinek spodobał ze żniw, to zostawcie co, chłopaki.
Łapkę w górę.
Łapeczkę i suba i dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
I subiczka. Jeżeli, jeżeli tu będzie piętnaście łapeczek pod tym
Dokładnie.
O, chłopie, jak na czwórce idę.
materiałem. Chłopie, a idźcie, chłopie, patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Jeżeli będzie piętnaście łapeczek, to pod...
Chłopie.
Damianek, co nie, jak będzie piętnaście łapeczek, to ja słyszałem, że Unia zaakceptuje wniosek o dofinansowanie, co nie?
Kolejny film.
Coś takiego było.
Też tak właśnie coś słyszałem, tak?
To jest coś piętnaście, piętnaście, piętnaście łapek to jest dofinansowanie z Unii.
Darmowe pieniążki.
Nie wiem, zobaczymy.
Tak, tak, też słyszałem.
Zobaczymy w następnym odcinku.
Kolejne.
Co, trzymajcie się.
Kolejne pi- sto piętnaście łapek w górę.
Tak, zobaczymy. Zobaczymy piętnaście łapek.
Więcej hajsu. Z Unii.
Dostaniemy jakieś pieniążki, może się coś kupi.
Tak. Dobra, czyli co, dzięki wam za dzisiejszy odcinek. Około dziesięć minut.
O, chłopie, jaki.
Dzięki Damianek i Michał za odcineczek dzisiejszy.
Na czwórce.
To trzymajcie
Olej.
Ma za co.
się. Do następnych odcinków.
Siemaneczko.
Piona. Cześć.
O.
Hello. Ja ciekawe.
Better off, better off.